Dobra, co oglądamy Radka? Zacząłem studia w U S A. Ej, też mi ojciec kiedyś chciał na- wysłać na studia w U S A, rozumiesz to? Mój tata chciał mi zrobić taki numer, że właśnie poszedłbym na studia do, na, w, w Stanach Zjednoczonych i w ogóle byśmy prawie tam nic nie płacili, bo też miałem iść na takie, wiesz, stypendium piłkarskie. Ale ja byłem zakochany. I ja sobie z***łem życie przez to, że ja byłem zakochany w dziewczynie. Dociera to do mnie właśnie, jak ja sobie spierdoliłem życie. Mogłem być w Stanach Zjednoczonych, mogła być u mnie godzina szesnasta.
Ale ta akcja z policjantem. Leciało już, jakbym miał kurwa umierać, nie?
Wtedy byś nie poznał Marty, no ale Marta by poznała mnie, bo byłbym znanym piłkarzem i znanym influencerem, ale to w Stanach Zjednoczonych to jeszcze łatwiej by było.
Tak się żyje w Ameryce.
I w końcu bam! Moje studia zaczynały się dwudziestego sierpnia, ale ja na kampusie musiałem być już drugiego sierpnia. Z faktu, iż y, mieliśmy dalszy ciąg przygotowań z zespołem, lot do Ameryki trochę trwał, bo było to
Moim zdaniem możliwość wchodzenia w związki powinna być od dwudziestego roku życia. Tak, żeby sobie nie spierdolić sytuacji życiowych.
siedemnaście godzin z przesiadkami, które były w Monachium i w Charlotte, już w Stanach Zjednoczonych. No i podczas lotu tak naprawdę już odczułem te braki mojego angielskiego. Czułem, że będzie to trudne i wiedziałem, że wielka przygoda właśnie się zaczęła.
On poleciał do Stanów Zjednoczonych bez angielskiego? Czy ja jestem debilem, ja źle zrozumiałem?
Louisville. Kiedy finalnie dotarłem do wielkiej Ameryki, poczułem się, jakbym był w filmie. Naprawdę. Wchodzę w ogóle na lotnisko tam i ochroniarz zaczyna rzucać
Ja ty, on wchodzi do Ameryki i od razu kamery go nagrywają, bo sobie postawił.
jakieś żarciki, całe lotnisko się śmieje, w ogóle ja mówię, co tu się dzieje, nie? Co tu się dzieje? Idzie odczuć tą inność w ludziach, tą inną kulturę. To pierwsze mi się rzuciło w oczy.
A co jak ja bym na przykład powiedział tak, fuck this i zaczął bo, po angielsku wszystko tworzyć, cały content po angielsku. I nazwałbym się tak, Mater J J M Z i po angielsku bym zaczął robić Mater J M Z. On i to dla nich byłoby jak F M L, ale J M Z. Spoko. I, i byłoby, nikt by cię nie znał, no właśnie, i ja bym robił pranki powalone. Kradłbym z, z Polski content i przenosił go do Stanów Zjednoczonych i to byłaby ta innowacja. Jak na przykład w Polsce robią tak, że kradną z Ameryki do, do Polski, to ja kradł z Polski do Ameryki. I Mater J M Z byłby mocny tam, mocnym zawodnikiem.
Wszystko wyglądało dosłownie jak w wielkich hollywoodzkich produkcjach. Na miejscu czekali już na mnie trenerzy, którzy mieli nas odebrać, oraz koledzy z drużyny, którzy już wcześniej przylecieli. Nagle musiałem się porozumiewać z każdym po angielsku. Myślałem, że nie jest z nim aż tak źle, ale
Czuję się jak jakiś kurwa Kevin sam w Nowym Jorku, bez kitu. Wszystko Nie ogarniam aż tak dobrze tego języka angielskiego jednak, nie?
Kiedy przychodzi prawdziwa konfrontacja z człowiekiem, czy nawet z grupą ludzi, to nie jest wcale tak łatwo.
Ile wzrostu? osiemdziesiąt sześć metrów.
I zaraz przyjdzie jakiś ziomek z mojej drużyny i teraz stresik, kurde, taki dziewięć.
Ja jestem ciekawy na przykład, jak on gra w piłkę, że wiesz, bo ma stypendium piłkarskie, tak? Powinienem z nim pójść na meczyk, zobaczyć, hop siup.
dziewięć myślę. No kurwa, wydaje mi się, że się z nim nie dogadam, nie? No i to był naprawdę szok. To było zderzenie z moim angielskim. Bardzo ciężkie zderzenie swoją drogą. Udawałem w ogóle, że rozumiem tych ludzi, a no w większości tak naprawdę, szczerze mówiąc, sześćdziesiąt pięć procent nie rozumiałem, co oni mówią. Przepraszam. Także trenerzy odebrali nas z lotniska
Dobra, dobra, to ja mam pytanie, ja mam pytanie. Nie chcę wyjść na jakiegoś zjeba. Jak on się dostał, jakby, jak on się dostał do, do tej szkoły w Stanach Zjednoczonych, jak on nie rozumie, co oni gadają?
i jechaliśmy na kampus. A pierwszy raz widziałem Amerykę na żywo, to jest... Aaaa!
On zdał test? To co to był za test? Ja rozumiem na przykład, że wiesz, że w szkole, a w prawdziwym życiu to są dwa, dwa, dwa inne angielskie, nie? Jakby yy, z tego, który się korzysta, a który jest w książce. Ale no bez przesady.
Ja to pamiętam i tak mówię, ja pierdolę, czuję się, jakbym oglądał właśnie film w jakimś pięć D, nie? Serio, tak się czułem i oni jadą w trasę, a to ja jechałem w trasę. Ja wtedy byłem tym głównym bohaterem w filmie. Tak właśnie się głównie czułem, będąc cały czas w Ameryce, jakbym był główną postacią w filmie. Pojechaliśmy po drodze na szamę, to była moja pierwsza szama w ogóle w Stanach Zjednoczonych. W drodze na kampus poznałem moich pierwszych kolegów z drużyny, moje pierwsze znajomości internacjonalne. Yeah, it's hot. I okazało się, że nie tylko ja mam problemy z angielskim, bo było tam jeszcze z dwóch czy trzech chłopaków. No i dotarliśmy na kampus.
To to jest? No on w twoje pięć minut był.
Odebrałem kluczyk do pokoju i tam poznałem mojego roommate'a, mojego współlokatora, Brazylijczyk, który moim bratem został bardzo szybko.
Ja pier... No najgorsze, co może zrobić piłkarz. Z Brazylijczykiem się zakumplować. On mu karierę zrobi, zniszczy. Wie... Neymar. No Vini Junior na przykład dobrze, ale ci piłkarze na przykład Robinho, jacy są tacy wielcy, wielcy Bra- Ronaldinho nawet. Wielcy brazylijscy piłkarze łatwo se psują te kariery. Uciekaj. To ja o tym mówię, pierwsze co? Sekundę temu z nim balował już w pokoju, przyjechali, a już poszedł z nim na balety.
Mój akademik był najgorszym i najtańszym akademikiem <laughs> na całym kampusie tak naprawdę, ale ja nie wymagałem dużej wygody, byłem wdzięczny, że w ogóle mogłem się tam znaleźć. I to było niesamowite uczucie wstać następnego dnia rano i wiedzieć, że ty faktycznie już jesteś stary w Stanach Zjednoczonych, po drugiej stronie świata w ogóle, jest inna godzina w Polsce.
Siema.
To było sześć godzin różnicy.
U mnie jest szesnasta godzina.
Ja z rodzicami musiałem gadać rano, u moich rodziców było wieczór, więc to było... Był jetlag. <laughs> I te pierwsze wrażenie było wow.
O kurwa. To on na pewno nie krzyczał w T pięć M. Ile on ma lat? Nie wiem.
Duma mnie rozpierała, że udało mi się to wszystko ogarnąć. Połapałem nowe znajomości. Znasz ludzi z całego świata, przyjechaliście w tym samym celu.
Ej, dobra, dobra. Plan jest taki. Słuchaj mnie, widzu. Wbijam w tym roku dwieście ka na ty i jadę do Stanów na tydzień. Deal? Deal? Deal. Czy teraz dupa nie boli, jak to oglądasz? Nie no, Stany, moim zdaniem to jest zajebista przygoda, ale patrz, dobra, dobra, to jest moje przemyślenie z ostat... jak oglądałem Pateca sobie, bo lubię sobie poglądać właśnie off-stream Pateca i ja mam coś takiego, że, że ludzie wszyscy teraz tak, nie no, to jest życie, kurwa, chciałbym tak samo, nie? A ja mam coś takiego, zajebiście mi się to ogląda, ale ja jak pojedę na tydzień w jakieś miejsce, to już po tygodniu mam takie, okej, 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 ja już mogę wracać? Nie wiem, czy też tak macie, czy, czy ja jestem po prostu taki je... Czy, czy ja lubię po prostu, wiesz, ja lubię, lubię ten swoje cztery ściany, które sam zagospodaruję, wiem jak tam jest, wiem co mogę zrobić, no, po, po, po prostu coś takiego mam, że po tygodniu lubię już sobie wrócić na chatkę. A, a są ci ludzie, którzy, wiesz, cisną wszystkich, czemu ty jako youtuber nie podróżujesz? Bo jest właśnie taki Patec, jest Oj Wojtek, każdy jest do czegoś innego, to jest spoko. Ameryczka jest spoko, dopóki nie spotkasz balasów I R L. Mi się wydaje, że Ameryczka jest spoko, dopóki nie zobaczy, jak dużo jest tam żuli, jak śmierdzi. Na przykład u mnie w windzie teraz śmierdzi żulem cały czas. Próbuję go znaleźć, namierzę go. Ty jesteś do grania Lola i Fifki? Dokładnie, dokładnie. Ja właśnie jestem do oglądania tych ziomeczków, do speedrunowania Minecrafta jestem.
Monkeys in the shop, bro. Hey, please, shut up, bro. Shut up.
Bardzo fajne uczucie, naprawdę. Jednakże były tam takie grupki związane przez język głównie, na przykład Hiszpanie trzymali się razem, no bo wiadomo, to jest jedna narodowość, trzymasz się głównie z ludźmi ze swojego kraju.
Witam, witam.
I takie grupki właśnie tam były, raczej nie było takich wolnych strzelców jak ja.
Siema.
Ja w ogóle byłem tam wyjątkiem, byłem jedynym Polakiem na całym kampusie, co raczej się nie zdarzało, bo jak już ktoś był z jakiegoś kraju, to zawsze ktoś tam się znalazł, druga osoba z tego samego kraju.
A!
Ja trzymałem się z Brazylijczykami, po pierwsze dlatego, że mój roommate po prostu był z Brazylii, a po drugie, kiedy zobaczyli, jak gram, to szybko stwierdzili, że mogę być jednym z nich, ponieważ moja e, jakość techniczna, e, jak oni powiedzieli, to jest bardzo brazylijska. Powiedzieli, że pasuje do Brazylii, że i nazywali mnie Polish Brazilian.
Eee, umie! Fajnie!
To w ogóle było, kurwa, serio takie fajne. Bo ja zawsze wspierałem Brazylię, kocham, jak Brazylia gra, kocham ten luźny styl, dryblingi, wszystko. I jak zostałem porównany do Brazylijczyków, to po prostu zrobiło mi się e, ciepło na serduszku. No i pomimo mojego perfekcyjnego angielskiego udało mi się dogadać z chłopakami. No i po tym tygodniu zapoznawczym zaczęliśmy badania fizyczne. Przychodząc do nowego klubu zawsze robione są badania fizyczne, które musisz zdać, czyli pokazują one po prostu, czy, czy twój organizm wytrzyma wysokie tempo podczas treningów.
That's all right, that's pretty good.
Co za tym idzie, w końcu rozpoczęły się treningi, do których tak długo się przygotowywałem.
Dwa K widzów, tata.
Po pierwszym treningu, bum, ściana, zderzyłem się ze sportem w Stanach Zjednoczonych.
You can't flip a switch at some point and it work out for you. Invest it.
Po pierwszym treningu, w sensie dwóch,
Ej, szczerze? Ja na przykład grałem w Niemczech. Ja grałem w piłkę. I w Niemczech jest wysoki poziom, prawda? To po co on do Stanów Zjednoczonych poleciał, jeżeli... Nieważne, nie chcę wyjść na hejtera, ale po prostu jeżeli on chce zostać piłkarzem, to Niemcy to, to jest lepszy kierunek niż Stany Zjednoczone, ja uważam. Tak teraz sobie pomyślałem.
bo był pierwszy, dwie godziny, granie, bieganie i tak dalej.
Yep, it's okay. And I, I don't need you to change it now. And that's what I'm saying. Like,
I od razu drugi trening, też dużo biegania i na koniec jeszcze takie sprinty przez całe boisko. Kurwa, siedem minut biegania sprintem przez całe boisko. Nie dałem rady
W jakiej lidze grałeś? Penkuner S V, nie wiem co to była za liga. Spoko grało się. Graliśmy nawet kiedyś w Pucharze Niemiec z Hansą Rostock.
Czuję się kurwa źle z tym,
Mocne doświadczenie, naprawdę mocne. Pierwsze tygodnie treningi trzy razy dziennie.
bo już jakbym miał kurwa nie?
Ło kurwa, Sejzerek.
A to jest dopiero pierwszy dzień
A że temperatura była trzydzieści stopni, sztuczna murawa, stopy paliły jak diabli.
Liczę na to, Sejzerek.
treningu. No, nie mam siły już.
Bardzo mocne treningi oraz siłownia yy, do pożygania. I to dosłownie, bo ludzie tam żygali w ogóle na treningach. Tak tam wyglądają realia. Ale również byłem pozytywnie zaskoczony, jak profesjonalnie to wygląda, bo to była
Ty jak niby wysoko grałeś, to coś musiałeś zarabiać w Niemczech. Tak ci powiem, że w tych takich bardzo dużo Polaków ogólnie tam blisko Niemiec grało ze mną. I to było takie, wiesz, wszyscy se pracują i to są takie dorywcze pieniążki na przykład.
drużyna uniwersytetu, czyli to nie był profesjonalny klub, a mieli tam takie szatnie. Dostajesz wszystko, sprzęt, fizjoterapeuta na treningach, yy, ice bath po treningu, przygotowanie, masaże przed meczami, wszystko co potrzebowałeś, to miałeś. Jak wiemy, Polacy z reguły nie są najlepszymi piłkarzami na świecie, a więc jak wyglądałem porównując się z chłopakami z całego świata? Bo w mojej drużynie byli chłopacy z dwudziestu pięciu różnych narodowości, między innymi Hiszpania, Brazylia, Portugalia, Włochy, Niemcy, Dania, Szwecja, Szwajcaria, Japonia, z Ameryki, z Afryki, z każdej strony świata byli chłopacy. No i jak taki Polaczek z Polski sobie radzi? Wiedziałem, że przygotowywałem się do tego bardzo rzetelnie, zachowywałem się pewnie, ale miałem gdzieś z tyłu głowy te obawy, bo jednak jestem Polaczkiem.
Mhm.
I ku mojemu zaskoczeniu, no i pierwsze treningi
Ta, Polaczek, Polaczek, a patrz, a z tyłu ognisko jest, czyli bananowiec. Hm.
naprawdę bardzo dobrze.
Od strony, od strony piłkarskiej pokazałem się serio fajnie. Pracowitość, szybkość, technika użytkowa. Te rzeczy przemawiały na moją korzyść i byłem wtedy pewny siebie, kiedy zobaczyłem, że wow, dobra, jednak coś tutaj znaczę, fajnie. Trener na treningach wybierał jedenastu najlepszych chłopaków, z których reszta powinna brać przykład, jak mają pracować na treningu, jak to powinno wyglądać. Pochwalę się, że byłem w tej jedenastce i byłem jedynym freshmanem, czyli pierwszorocznym. Celem przygotowań poza
Aha, okej. Aha, no bo w Stanach Zjednoczonych oni od razu też jak w innych sportach łączą te drużyny w takim razie. No bo jak jesteś młodszy, to zazwyczaj jest tak, że rocznikami to idzie, nie? Jest rocznik dziewięćdziesiąty dziewiąty, dziewięćdziesiąty ósmy, tam dwa tysiące szósty i siódmy, no i później jakoś to się łączy. A tutaj? No nieważne.
faktycznym przygotowaniem do sezonu było również wybór dwudziestu trzech spośród pięćdziesięciu chłopaków do pierwszej drużyny.
Tell me he's out there and look like an absolute baller.
No i udało mi się, byłem w pierwszej drużynie. Na treningach było bardzo ciężko, ale dawałem rady.
Ty, ale co, on jest w Polsce znowu? To wygląda nie jest, to nie jest jego akademik. To nie jest, on nie jest w akademiku, on jest w Polsce znowu. Co się stało?
Bramki, dryblingi, było fajnie, udawało mi się. Fajnie, czułem coś takiego, że pokładają we mnie nadzieję, że pomogę im wygrać mistrzostwa stanowe, bo o to walczy się w Stanach Zjednoczonych jako student atleta. No i start.
You're eligible. We worked some magic and got it done. Let's go.
Tutaj trener mówi, że udało im się ogarnąć moje uprawnienia, żebym mógł zagrać od pierwszego meczu. Były to mecze nieoficjalne, czyli tak zwane sparingi. No i przyszedł czas na pierwszy z nich.
Możliwe, Gucio, no.
Dalszą część historii zobaczycie w kolejnym odcinku.
No nie, ja chciałem teraz! Ja chciałem teraz już tą historię! Kurde! Co jest? Kurde, ja wiem, że to pieniądze, że to dwie części, to się rozłoży, wszystko bardziej finansowo. Ale jestem ciekawy, co tam się wydarzyło, jak mu poszło, bo się teraz czuję, jakbym oglądał historię Neymara. Dam mu lajka i suba. Ja będę miły. Fajny filmik, podobał mi się. Fajnie opowiada ten chłopak. Serio.